Jak w końcu ruszyć z kopyta z marketingiem dzięki banalnie prostej metodzie magicznego jednego procenta i dzięki temu zwiększyć efekty naszego marketingu nawet o tysiąc procent w skali roku? Czy jest to możliwe? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku podcastu sardynki biznesu kropka p l, czyli jak usprawnić małą firmę. Ja nazywam się Radek Klimek. Dzień dobry. Na początku troszkę ogłoszeń parafialnych, zanim przejdziemy sobie dalej. Także o czym sobie dzisiaj opowiemy? O magii procentu składanego w marketingu. Ernest Hemingway, czy Ernest Hemingway mówił, że pierwsza wersja czegokolwiek zwykle jest gówniana. Uwielbiam ten cytat i jeżeli mówimy o marketingu, warto się go trzymać. Dlatego, że dzisiaj powiemy sobie o podejściu, które musisz sobie wyewoluować, o, udało mi się to powiedzieć, jeżeli chodzi o samo podejście do marketingu, czyli jeżeli byś, mielibyśmy sobie tutaj zdefiniować marketing, no to takiemu podejściu, które ma sprawić, że klienci będą chętnie kupowali twoje usługi i że tych klientów będzie więcej. Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowych odcinkach podcastu, zapraszam na newsletter kropka sardynki biznesu kropka p l, tam się zapisz i nie zapomnij też od Insta. Jeżeli masz telefon gdzieś pod ręką, bierz go od razu do łapki, wstukuj tam takiego gościa, który nazywa się Klimszef Sardynka i dodaj do obserwowanych. Dziękuję. Jeżeli wolisz transkrypcję tego odcinka, nie chcesz słuchać, zapraszam na blog, znajdź sobie zakładkę podcast, wyszukaj go i możesz tam sobie go przesłuchać i możesz też pobrać mapę myśli. A jeżeli wolisz obejrzeć formę z mapą myśli, to zapraszam na kanał YouTube i tam do, e, możesz sobie zobaczyć to nagranie razem z mapą myśli i łatwiej to będzie na pewno przyswoić. Dobra, lecimy, bo szkoda czasu. E, I oświadomienie tego dzisiejszego zagadnienia pozwala w końcu ruszyć marketing. To jest przesłanie na dziś, bo jeżeli my wpadniemy w taką pułapkę, my jako przedsiębiorcy wpadniemy w taką pułapkę, że zaczniemy się zamartwiać tym, ile rzeczy jest do zrobienia i jak perfekcyjnie to musi być zrobione, żeby usatysfakcjonować nas, żeby usatysfakcjonować klientów, żeby to było godne temu, żeby stanąć w szranki z tym, jak ma przygotowane rzeczy konkurencja, to ta świadomość tego paraliżuje. I to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że jako przedsiębiorcy do marketingu często podchodzimy tak, że wiecie, albo grubo, albo wcale, nie? Czyli musi być zrobiona całość od początku do końca, bo nie mamy czasu, żeby zajmować się tym pro- problemem fragmentarycznie, bo wolimy zrobić to raz i mieć spokój, bo generalnie większość z osób prowadzących firmy nie lubi marketingu, nie lubi się tym zajmować. I te dwie rzeczy, czyli ta świadomość tego takiego perfekcjonizmu, który trzeba wdrożyć oraz tego, że trzeba zrobić całość, to są rzeczy, które kompletnie paraliżują i wybijają z rytmu i tak anihilują jakiekolwiek podejście sensowne do działań związanych z mówieniem, opowiadaniem rzeczy o swojej firmie, czyli tym, co byśmy nazwali roboczo marketingiem. I sprawiają obie te dwie rzeczy, że na marketing nigdy nie mamy sensownie czasu.
Bo no prawda jest taka, że przedsiębiorcy zwykle nie mają czasu na, na marketing, na, na marketing albo czekają na to, że będą mieć więcej czasu, czyli, czyli czekają na jakiś taki magiczny super moment, gdzie problemy nagle znikną, gdzie nie, nie trzeba się będzie nic zajmować, żeby wtedy tak uff, na siedem najlepiej godzin siąść sobie spokojnie i te wszystkie rzeczy zrobić. I tak naprawdę czekają na więcej czasu, którego nigdy nie mają, a więc koło się e, zamyka. I rozwiązaniem tego jest właśnie metoda jednego procenta. I w niej chodzi o to, to jest banalnie proste tak naprawdę, żeby rozwalić te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, nie patrzeć na nie, tylko żeby nastawić się na to, że cały czas coś ulepszamy, ale choćby o jeden procent. O najbardziej minimalną rzecz, jaką się da, ale cały czas przemysł tymi rzeczami do, do przodu. No i tu się pojawia właśnie dokładnie tak samo jak w przypadku o, oszczędzania magia procentu składanego. No bo jeżeli mamy procent składany, no to jeżeli powiedzmy mamy tysiąc złotych w skali roku i, i mamy tam z, z, z tego tysiąca złotych dziesięć procent, o, zaszalałem, no ale będzie to łatwiej policzyć, no to po roku mamy tysiąc sto złotych, ale jeżeli do tego tysiąca, ale jeżeli to zostawimy na kolejny rok, no to oprocentowane już będziemy mieli dziesięć procent, ale tysiąc sto złotych plus dziesięć procent, więc tam, tam to jest ile? Jakieś sto jedenaście, tak, jak, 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 jak dobrze liczę na kolejny rok. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj dokładnie tak samo to działa. Jeżeli wykształcimy sobie taki nawyk, że będziemy pracowali z marketingiem na zasadzie jednego procenta, u-, ulepszali minimalnie rzeczy, ale ulepszali je cały czas, cały czas poprawiali, to w perspektywie czasu zobaczymy, że to nam daje efekty dużo, dużo większe, sięgające właśnie tysiąca procent. Ja wiem, że to jest troszkę clickbaitowe, no ale chciałem to w miarę plastycznie yy, przedstawić. Także do czego zmierzam? Nie wiem, do brzegu, do brzegu. Nastaw się na ciągłe ulepszanie swojego marketingu. Czyli dobry marketing, czy dobra praca nad marketingiem to są, to jest ciągła praca, ale to są mikrozmiany. Nie wielkie, rewolucyjne wyzwania i ciągłe zaczynanie od nowa. Jakbym miał takiej analogii szukać, to taka praca z marketingiem to, to jest wojna partyzancka, a nie jedna decydująca bitwa i święty spokój. Pamiętaj, że jeżeli mówimy o drugiej wojnie światowej, bardzo często mówi, mówiono, że to, jako że wybuchła po pierwszej wojnie, że to już jest tak wielka wojna, że położy kres wszystkim wojnom na świecie. Nie, z marketingiem jest podobnie. Zawsze będzie jakaś kolejna wojna, zawsze będzie jakaś kolejna bitwa do wygrania. Jeżeli wyprujesz wszystkie siły, całą energię na to, żeby zrobić plan idealny, który ma wypalić tu i teraz i zmienić podejście o sto osiemdziesiąt stopni, to tak nie działa. Także dobry marketing to są ciągłe zmiany, ale to, żeby oszczędzić twoje zaangażowanie, twoją energię i, i móc się rozeznać, co jest dobre, a co złe, te zmiany powinny być cały czas wdrażane w skali mikro, bo jeżeli Mówimy o y, takim środowisku małych czy mikrofirm, gdzie pewnie albo masz jakiegoś jednego specjalista od marketingu, albo sam się tym zajmujesz, to i tak nie masz czasu ani możliwości na to, żeby wdrożyć super wielki plan, który załatwi wszystkie sprawy. I to, co jest ważne w tym podejściu, to to, że marketing, dobry marketing powinien być reaktywny, uwielbiam to słowo, w stosunku do tego, co mówią i jak działają z naszą firmą klienci. Co przez to rozumiem? To, że możesz wymyślić najlepszy plan na świecie, od A do Z. Choć przedsiębiorcy mali często działają bez pla- planu, ale okej, wymyśliłeś, wymyśliłaś najlepszy plan na świecie, a potem przychodzi rzeczywistość, czyli włożyłeś, włożyłaś w niego dużo, dużo energii, włożyłeś w niego dużo pieniędzy, dużo swojego czasu, dużo zaangażowania, wyprułeś rzeczy, żyły i teraz nic z tego nie wyszło. Masa energii poszła psu, wiadomo w co. I z marketingiem często tak bywa w przypadku małych firm, nie wiem jak jest duży w korporacjach, że nie da się tego zrobić raz, dobrze i do końca. Zwykle. Bo zawsze będą się pojawiać jakieś przeszkody, trudności. Nie wszystkie dasz radę przewidzieć i znowu trzeba być reaktywnym. Bardzo często może być tak, że my sobie coś wymyślimy o, o naszym produkcie, o naszej usłudze, o sposobie komunikacji tego, ale okazuje się, że klienci tego nie kupują, że na klientów to nie działa, że my możemy mieć jakieś wyobrażenia dotyczące tego, w jaki sposób o tym opowiedzieć, w jaki sposób próbować to sprzedać, w jaki sposób, w jakie słowa to ubrać, jaki przekaz marketingowy to wszystko łoblec, jak to mówi moja babcia. No ale potem okazuje się, że mimo tego perfekcjonizmu, który mamy zaszczepiony w głowie, jak krok po kroku to powinno wyglądać, klienci wysyłają nam zupełnie inne sygnały. I teraz trzeba być reaktywnym, żeby to, co my sobie wymyśliliśmy, zderzyć z ich oczekiwaniami, tak żeby to było uszyte pod nich. A więc zmiany są wpisane w działania. I teraz zobacz, jeżeli sobie e, rozpiszemy to jakby na dwie strategie. Strategia jednego procenta, czyli robię małymi kroczkami, robię kroczek, aha, rozglądam się, działa, super, e, idę dalej. A jeżeli rozglądam, a jeżeli rozpiszę to na zasadzie wielkiego skoku, czyli dobra, zaplanowałem sobie, jestem przygotowany i robię wielki skok, ale okazało się, że przez to drzewo, które musiałem przeskoczyć, za nim jest wielka przepaść, w którą wpadam i łamię sobie nogi, no to jest to lekko ryzykowne. A jeżeli robię te małe kroczki, to wszedłem na to drzewo, okej, widzę przepaść, mogę zrobić krok do tyłu i teraz zastanowić się, czy nie da się tego jakoś obejść, znaleźć innej ścieżki. I ta metoda jednego procenta daje nam też to, jakby tą przewagę, że często może być tak, że dojdziesz do jakiegoś satysfakcjonującego etapu, który w miarę okej działa i zostawisz go. Jasne, można go ulepszyć, ale działa na tyle dobrze, że nie trzeba wdrażać nowych rzeczy, albo można zostawić status quo i, i działać tak jak, tak, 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 tak jak do tego doszliśmy. Ale zdecydowanie łatwiej to osiągnąć, robiąc małe kroki, czyli ulepszać o jeden procent. Bo może być tak, że Coś wymyślasz i teraz zderzasz się z odbiorem klientów, oni są reaktywni i na podstawie tego, co oni ci odsyłają, dają, dają w twoją stronę, ulepszasz produkt, usługę, swój pomysł na marketing, czyli albo wprowadzasz jakieś poprawki, albo coś, coś zmieniasz, albo skalujesz, kiedy super działa, czyli okej, zażarło, świetnie, doszliśmy do tego etapu, to teraz wystarczy w to włożyć więcej pieniędzy, żeby to skalować i, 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 i osiągnąć większe wyniki, albo, co jest najtrudniejsze, ale też najlepsze, odpuszczasz, rezygnujesz, dochodzisz do wniosku, kurde, no nie pykło, nie zadziałało, okej, wyciągnąłem wniosek, trzeba znaleźć inną drogę albo zrezygnować z tego w zupełności. I ta magia jednego procenta to jest broń, która da ci kolosalną przewagę, jeśli sobie tylko uświadomisz, uświadomisz i jeśli sobie pozwolisz na tego typu działanie. Czyli małymi krokami, jak osiołek, ale nieprzerwanie do przodu. Cały czas działasz, cały czas ulepszasz. I to jest bardzo ważne. W sensie ta metoda nie zadziała, jeżeli nie będziesz wkładać e, tej regularności, powtarzalności w to. Moim zdaniem osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent sukcesów marketingowych bez względu na skalę i rozmiar to jest to, że te rzeczy są robione powtarzalnie. Powtarzalnie to nie znaczy, że są te same, nie? To mówiłem, czyli robisz krok, rozglądasz się, ok. Albo ulepszam, albo zmieniam, albo poprawiam, albo się wycofuję. I nawet jeżeli mamy do czynienia z jakimiś takimi spektakularnymi sukcesami, to to jest raczej jednak kropla w morzu tych, które były ciągnięte regularnie. Ale żeby sobie dać na to szansę, no to właśnie trzeba so-, sobie pozwolić na to, że te zmiany będą mikroskopijne. I teraz jakby to mogło wyglądać no, w praktyce, no bo ja y, opowiadam o tym dość, dość, dość teoretycznie, no ale to rozpiszmy to sobie na dwa przykłady. Pierwszy to jest przykład kosmetyczki, czyli mała lokalna firma, a drugi to powiem, jak to wyglądało u nas ze stroną, na której można pobrać darmową politykę prywatności. Czyli mamy firmę, w której mamy kosmetyczkę i chcesz pozyskać więcej klientek i zakładasz Booksy. Booksy to jest taki, e, taka platforma do umawiania wizyt. Jest tam bardzo dużo rzeczy, które by trzeba wpisać. I robisz sobie taki plan, który by zrobić, żeby był minimum. Czyli planem twoim minimum na pierwszym etapie jest założenie konta i wpisanie wszystkich nazw zabiegów plus ceny. I koniec. I zostawiasz i działa, bo nie masz więcej na to czasu, dlatego że działasz w systemie jednego procenta. I teraz znowu, znajdujesz trochę czasu na marketing, świetnie, dodajesz do tych zabiegów opisy. Choćby po jednym zdaniu do każdego zabiegu. Potem masz znowu troszkę więcej czasu, no to dodajesz suche zdjęcia z gabinetu, czyli same zdjęcia, jak wygląda twój gabinet. Potem znowu masz wieczór trochę czasu, chcesz coś poprawić, to dodajesz zdjęcia z klientkami, czyli na przykład jeżeli robisz paznokcie, albo robisz tam jakąś endermologię, albo robisz jakiś masaż twarzy, jakieś kobido, to dodajesz zdjęcia, jak już masujesz, nie? Pierwsze mieliśmy zdjęcia suche, Suche zdjęcia z gabinetu, teraz już mamy zdjęcia z klientkami i klientki mogą oglądać te zdjęcia, mogą wow, zobaczyć, jak to wygląda. Potem możesz dodać kolejne zdjęcia, efekty swoich prac. Na przykład możesz w tym gabinecie robić też paznokcie, no to dajesz zdjęcia tych paznokci. Potem możesz rozszerzać te opisy. Tutaj mieliśmy tak, że najpierw dodaliśmy nazwę zabiegów, potem dodaliśmy jedno zdanie opisu. Świetnie, biorę usługę ChatGPT i proszę go o rozszerzenie opisów, żeby było po trzy cztery zdania. Potem na przykład porządkujesz tą ofertę i układasz według cen, żeby ktoś mógł sobie najpierw przejrzeć paznokcie, potem żeby mógł sobie przejrzeć zabiegi na twarz, potem żeby mógł sobie przejrzeć jakieś zabiegi ujędrniające, potem żeby mógł sobie przejrzeć depilację i żeby jeszcze łatwiej się to przeglądało, szeregujesz je od najtańszego do najdroższego. Potem angażujesz do dodawania komentarzy swoje klientki, czyli klientka do ciebie przychodzi na zabieg i mówisz: dzień dobry, pani Beato, założyłam Booksy i chciałabym pozyskać więcej klientek, czy mogłaby nam tu pani, mogłaby mi pani zostawić komentarz? Tutaj jest telefon, jasne, nie ma żadnego problemu, zostawiam. I teraz zobacz, rozpisaliśmy sobie osiem punktów, teraz do tych ośmiu punktów pewnie można by dopisać jeszcze kolejne osiem, ale gdybyś miał, miała to zrobić wszystko od strzału, to byś to przekładała na święte nigdy. Nigdy nie znalazłabyś czasu, żeby siąść przez cały dzień, przez siedem godzin, dodawać nazwy zabiegów plus ceny, pełne opisy zabiegów, zrobić zdjęcia z gabinetu suche, zrobić zdjęcia z klientkami, zrobić zdjęcia efektów prac, rozszerzyć te opisy, uporządkować ofertę i jeszcze do tego rozpisać sobie, w jaki sposób zaangażować do dodawania komentarzy innej klientki. Prawdopodobnie albo by to Booksy nie wystartowało, albo by wystartowało z olbrzymim opóźnieniem. A tak, jeżeli sobie nastawiasz na to, że choćby pojedyncze rzeczy, czyli nawet nie musisz wszystkich tych zabiegów opisywać, dodawać wszystkich zdjęć, mówisz, masz pięć minut, super, siadam, wrzucam y, dwa opisy. Mam kolejne piętnaście minut na marketing, y, wyskoczyło mi okno, nie mam co robić, mam chwilę czasu, mam wenę, świetnie. Siadam i dodaję kolejne dwa zdjęcia. Przyszedłem, czy przyszłam wcześniej do gabinetu, albo wypadła mi klientka, super moment, porobię zdjęcia, dodam na to Booksy, bo wiem, że mam to zadanie. Tyle. I teraz znowu magia procentu składanego. Zrobiliśmy tutaj po jednym procencie i po roku, jak na to patrzysz, masz świetnie wypełniony profil, to jest najlepiej wypełniony profil w twoim mieście i nagle się okazuje, że najwięcej czasu, kiedy trzeba było na to poświęcić, to było założenie, dodanie zabiegów, dlatego że każda kolejna zmiana to było tylko pięć minut i to był tylko jeden procent, a efekt to jest tysiąc procent. I żeby nie było, że jestem takim mądry, jakim, że jestem takim teoretykiem, ja ci opowiem, jak to wyglądało u nas w przypadku strony do pobrania darmowej polityki prywatności. Polecam. Na Sardynkach można pobrać darmową politykę prywatności i na tej stronie udało nam się już wprowadzić kilkanaście zmian. Właśnie dzięki temu systemowi. Ona tam funkcjonuje od chyba półtorej roku i już przeszła no sporo, sporo liftingu. Także przede wszystkim zrobiliśmy ją na WordPressie. Nie robiliśmy dedyk- dedykowanego fanpage'a, dlatego że mi zależało, żeby to ruszyło jak najszybciej, czyli zrobiliśmy dokładnie na tej samej stronie, jak jest strona z bloga. Następnie potem Michał, nasz programista, zrobił, że ta strona jest wyśrodkowana, czyli lepiej się to czyta i wygląda to tak landing page'owato, jeżeli się ogląda tę stronę z poziomu komputera. Później dodał takie ptaszki.
Czyli jeżeli mamy checklistę, to możesz sobie tam zobaczyć, że to są takie zielone ptaszki jako check-in i lepiej to wygląda tak kolorystycznie. Formularz zrobiliśmy jak najprostszy z GetResponse'a, nie robiliśmy do tego dedykowanego formularza, osadzanie tego zajęło nam dziesięć minut. Ważne, żeby działało i żeby się zapisywało. Dużo było poprawek tekstów, ten landing page był wielokrotnie zmieniany, na początku był bardzo, bardzo długi, teraz ostatnio głównie w tym teksty usuwam. Potem zrobiłem tak, że przesunąłem formularz w górę. Na początku była taka ściana tekstu, chyba tam z tysiąc znaków, dlaczego warto się zapisać, jakie są cechy. Teraz wchodzisz na tę stronę, pierwszą rzeczą, którą widać, jest grafika, zaraz pod nią jest formularz, dopiero pod formularzem można się yy, zapisać. Pod formularzem są opisy, dlaczego warto się zapisać, potem jest jeszcze jeden formularz, a potem jest cała yy, reszta landing page'a. Zmieniłem call to action, czyli button. Najpierw było zapisz się, a teraz jest pobieram za darmo. I dodałem też wideo. Dodałem też wideo, jest krótki film też nagrany tą metodą, on ma tam niecałe dwie minuty, w którym pokazuje, jak ta polityka wygląda od środka. Jaki jest efekt yy, tych zmian? Taki, że obecnie skuteczność zapisu w zależności od dnia wychodzi, wynosi czterdzieści do sześćdziesięciu procent. Czyli e, dzięki tym zmianom znowu jeden procent mikrozmiany, bo to wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, one były dodawane z czasem, powoduje to, że średnio połowa osób, która wchodzi na tę stronę, to jest dobry wynik, zostawia swoją, swoje dane i pobiera tę politykę prywatności. I właśnie ten jeden procent pozwolił mi przetestować to, że ten system reklamowy działa. Mamy obecnie od dziesięciu poprzez piętnaście do trzydziestu zapisów dziennie i doszliśmy do tego etapami i niskim kosztem. I mam know-how, jak to zmienić i dopiero teraz mogę na przykład to skalować na zasadzie, żeby zwiększyć kwotę reklamy, żeby pozyskać na ten landing page, albo zrobić go jako super dedykowany, przygotowany przez grafika, pociąć i żeby świetnie wyglądał. Ale gdybym tego zrobił, tego nie, nie zrobił wcześniej, to mogłoby być takie ryzyko, że ludzie by się nie zapisywali. Poniósłbym koszty zrobienia landing page'a, koszty zrobienia yy, podpięcia superformularzy i tak dalej. I okazałoby się, że to yy, nie działa. I, i dzięki temu mam i know-how, i mam świetną bazę do tego, żeby w tę stronę iść dalej. Także mam nadzieję, że udało mi się trochę wyjaśnić i, i dookreślić kwestię tego, jak działa jeden procent marketingu. Napisz koniecznie do mnie, co o tym myślisz. Pamiętaj, żeby zapisać się na newsletter kropka sardynki biznesu kropka p l. Pamiętaj, żeby zostawić suba i ocenę w twojej aplikacji do podcastów, a jak zostawisz komentarz, to już w ogóle będzie bosko. No i cóż, do usłyszenia, do przeczytania i do zobaczyska przy najbliższej okazji. Pozdrawiam, miej wspaniały dzień i osiągaj fantastyczne rzeczy, które będą zgodne z tobą. Cześć!